Witam serdecznie wszystkie zodiakalne raczki. Zapraszam Was na horoskop na miesiąc październik. Zaczniemy od aury dla trzech y, dekad Waszego znaku. A więc dekada pierwsza, czyli najpierw raczki, które urodziły się w pierwszych dziesięciu dniach znaku raka. Macie tutaj y, kartę As Buław, czyli ten miesiąc będzie dla Was pełen y, energii, pełen takiego zapału do zrobienia czegoś, do otworzenia, do rozpoczęcia, do jakiegoś wprowadzenia w ruch czegoś, co być może od dłuższego czasu jest odkładane na bok, a może wręcz przeciwnie, narodziło się poprzedniego dnia. As buław to taki, a taki y, znicz olimpijski, tak? Dzięki niemu otwarte zostały całe, znaczy może nie dzięki niemu, ale on był takim symbolem otwarcia całych y, o, igrzysk. Taki tutaj ten miesiąc będzie, ten as, tego asa macie, a więc y, będzie się działo, jak na Igrzyskach Olimpijskich. Druga dekada znaku raka otrzymała dwie karty, bo koniecznie te dwie chciały wyjść. I tutaj mamy piątkę mieczy, czyli z jednej strony bardzo dużo działań energicznych, bardzo dużo działań związanych z pisaniem, z, ze słowem, z, ze sposobem prowadzenia dyskusji. Ale równocześnie jest to taka karta puszka Pandory, więc proszę uważać, co i gdzie i kiedy mówicie i do kogo, żeby nie posypało się na wasze głowy później przez cały miesiąc i w późniejszym jeszcze terminie mnóstwo nieprzyjemności. Do tego macie tutaj królową mieczy, która z jednej strony bardzo będzie was bronić, ale też czasem, jeżeli nie uzna, że nie jesteście sprawiedliwi, wasze działanie nie jest w porządku wobec innych, czy też wobec samych siebie, to możecie dostać troszeczkę po uszach tym jej mieczem. Tutaj mogą być jakieś sprawy prawne, tak, ale mogą być również sprawy związane z urzędem podatkowym, z jakimiś adwokatami, z sądami, tak, czyli tego typu rzeczy. No i oczywiście mogą być jakieś tutaj wezwania do stawienia się w urzędzie. Natomiast trzecia dekada, trzecia i ostatnia dekada znaku raka, czyli ci, którzy urodzili się ostatnich dziesięć dni tego znaku, macie tutaj sąd ostateczny. I co tutaj ten sąd nam mówi? Może zapowiadać sprawy sądowe oczywiście, rozwody, czy podział majątku, czy tutaj jakieś spadkowe sprawy, zatargi rodzinne, ale może również pokazywać taki czas, kiedy będziecie odchodzić trochę od spraw czysto ziemskich, praktycznych, finansowych i otwierać się na sprawy duchowe, zająć się, będziecie zajmować się bardziej swoim wnętrzem niż swoim strojem, że tak powiem.
Tutaj ta karta skłania do refleksji nad tematem duszy, ponieważ jest to karta duszy z Wielkich Arkan. Składa nad nas tutaj takiej, skłania takiej refleksji, co z naszą duszą, czego ona potrzebuje, co mogę zrobić, żeby była bardziej zadowolona, albo by, by moje kroki zgrały się z planem duszy, tym planem, który powstał podczas przygotowywania się do ziemskiego wcielenia. Tak więc tutaj bardzo duchowo Wam wychodzi ten y, miesiąc. I teraz wracamy do takich jeszcze głównych tutaj y, tematów. Co będzie Wam łatwo w tym miesiącu zrobić? Mamy kartę byka, mamy kartę królowej buław i mamy kartę rycerza buław. I tutaj y, z pewnością będzie łatwo przeprowadzić wszelkie sprawy związane z, z pracą, czyli uporządkować sprawy zawodowe, znaleźć nową pracę, jeżeli takiej potrzebujecie. Będzie łatwo tutaj zorganizować, stworzyć ognisko domowe, czyli jeżeli się przeprowadzacie albo szukacie mieszkania, czy domu, czy to na sprzedaż, czy chcecie wyremontować, czy, to, czy szukacie domu nie na sprzedaż, tylko do zakupu, czy szukacie tutaj, czy chcecie wyremontować, tak, i szukacie odpowiednich osób, to tu na pewno te sprawy pójdą Wam dosyć gładko. Je, macie tutaj również rycerza buław, na którym jest Herkules, ten słynny Herkules, który z każdą przeszkodą potrafił sobie poradzić. I jak nie mieczem, to ogniem, więc tak samo i wy, jeżeli nie słowem, to w jakiś bardziej praktyczny sposób załatwicie wszelkie przeszkody i zorganizujecie sobie to, na czym Wam zależy. Czyli u każdego z Was może dotyczyć to innej sprawy, ale sprawy bardzo ważnej. Tak jak powiedziałam, może jakiejś przeprowadzki, może remontu, może rozpoczęcia budowy, może zakupu działki, może sprawa, spraw zawodowych, może awansu. Różnego rodzaju rzeczy u Was na Waszej drodze będą się w tym miesiącu działy i z pewnością, ale z pewnością uda się Wam to wszystko tutaj ogarnąć. Zwłaszcza wygodnie będzie, jeżeli należycie do pierwszej dziesiątki, tak? To pójdzie Wam tutaj bardzo łatwo. Jeżeli należycie do drugiej dziesiątki znaku, to już musicie trochę uważać, żeby nie być zbyt y, ostrym, tak? Y, żeby nie używać zbyt wielu um, słów, które jakby nie nadają się do wypowiedzenia, o może tak, tak, żeby sobie tutaj niepotrzebnie nie narobić wrogów, bo wcale nie musicie i tak te sprawy, które chcecie załatwić, to załatwicie. Nie, że teraz, co będzie trudne dla Was, moje kochane raki? Trudne będą tutaj karty, związ- karty mówią o sytuacji takiej, kiedy musicie się zmierzyć z jakimś z jakąś sprawą, na której, na której wynik musicie dosyć długo poczekać, tak? Czyli będzie Wam brakowało cierpliwości, będziecie chcieli na już pozałatwiać wszystko. Chcecie sobie tutaj żyć, spełnić szybko jakieś marzenie, a ono się Wam odsuwa i mówi, że to jest na razie nie do spełnienia, albo może być nawet i tak, że aby spełniło się to marzenie, trzeba zrezygnować z czegoś innego, tak? Na zasadzie coś za coś. Piękna autostrada, tak jak mówimy nieraz, piękna autostrada, za, ale aby do niej, aby, aby miliony ludzi ją miało, to musi być zniszczonych kilka czy kilkanaście domów, czy też piękny fragment lasu. Tak więc tutaj w tym przypadku też może dojść do takiej sytuacji, w której będziecie musieli oddać coś w zamian za, za to, żeby to marzenie się spełniło i będzie Wam się bardzo ciężko z tym pogodzić. Tak więc też tutaj jest taka karta, która pokazuje, że być może będzie to tutaj jakby za bardzo wybujałe marzenie, tak? Czyli takie odleciane marzenie, nie stojące na, w żaden sposób na ziemi. Ja wiem, że marzenia trzeba tworzyć tam w górze, bo wtedy one mają ten swój, te swoje skrzydła do lotu, ale trzeba jednak troszeczkę dać im korzeń, żeby mogły też się zagnieździć na ziemi i w ten sposób, żeby mogły tutaj, jak już będą ukorzenione, żeby mogły się rozrastać i sięgać nieba, tak? Więc proszę tutaj zwracać na to uwagę, bądźcie cierpliwi, zwłaszcza jeżeli należycie do drugiej albo trzeciej dziesiątki, może być Wam bardzo trudno przejść przez ten okres takiego wycofania się z tego marzenia. Wycofania się na miesiąc październik, ja nie mówię na stałe, tak? I teraz, co będzie się działo u raczków yy, będących w związku? Mamy tutaj kartę yy, takiej um, kompromisu, kartę, yy, kartę dogadania się, kartę pójścia trochę na ugodę, a więc jeżeli były jakieś kłótnie wasz, między wami, to z pewnością się tutaj ładnie jakby one zagoją, za, zabliźnią i zapomnicie o nich. Jest tutaj również karta duszy z Arkan Małych, która pokazuje, że będziecie myśleli tak bardziej wewnętrznie, tak? Czyli nie skupicie się na przykład, nie skupicie się nie tylko na tym, co ten partner wasz zrobił, czy partnerka co powiedział, jak się zachował, ale zaczniecie się zastanawiać, skąd takie zachowanie, dlaczego, co spowodowało, że ona czy on się tak właśnie zachował. Czyli mamy tutaj takie spojrzenie, tak jak ta tęcza, ziemia i niebo, tak? Pomiędzy łączycie praktyczne to, co widzicie, z tym, co, czego nie widzicie, ale co jest połączone z duszą, z wnętrzem człowieka. Tak więc jestem pewna, że tutaj sobie wszelkie niepokoje, jakieś tam niesnaski wytłumaczycie, zrozumiecie i będziecie dla siebie mili i ten czas, ten miesiąc upłynie Wam mimo, mimo jakichś tam różnych problemów całkiem dobrze. Natomiast dla osób samotnych wyskoczyły mi trzy karty, więc wszystkie trzy je tutaj ułożyłam. Mamy trójkę pucharów, a więc jakieś radosne spotkania, mała grona, mała grupa przyjaciół, małe grono, spotkanie, rozmowy i tutaj mamy, zobaczcie, cesarza i cesarzową, czyli, moi kochani, yy, znajdziecie swoją yy, bardzo bliską osobę, osobę, z którą, z którą będziecie chcieli być dłużej. Te karty są kartami poważnymi i cesarz i cesarzowa symbolizują znalezienie kogoś, spotkanie kogoś, kto będzie do Was pasował i z kim naprawdę będzie można stworzyć długotrwały związek. Myślę więc, że ogromnej większości raczków, które są samotne, taki związek się uda. A, i jeszcze coś, bo czasem pytacie, ja nie jestem już z mężem od dłuższego czasu, ale nie mam rozwodu i kim ja jestem? Jestem samotna, czy jestem, czy jestem jeszcze w związku? No moi drodzy, jeżeli ten, tego związku w praktyce, w realu nie ma tak naprawdę i jest tylko na papierze, to oczywiście, że jesteście wolne. Czyli wszystkie te osoby, które są jeszcze nierozwiedzione, ale mimo wszystko są samotne i nie, nie żyją z mężem, no to tutaj ten dział jest dla Was. Nowa osoba pojawi się na Waszej drodze, czego Wam oczywiście bardzo serdecznie życzę. Wszystkim raczkom życzę fantastycznego miesiąca, a oprócz tego Waszym partnerom i partnerkom, którzy obchodzą urodziny w październiku, czyli wagom albo skorpionom, życzę również wszystkiego, co najlepsze. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.